Ale tak dostaje coś tak, jak się je, czy tylko takie swoje psie?
A wszystko dostaje. Raz jej daję to, co ja jem, a raz takie psie kupuję na przemian.
Aha. Aha. Aha.
A ona wszystko zje. I pomidorka zje, i ogóreczka ze mną zje, i kapustki. Bardzo lubi.
No to super.
Czasem i słodyczka, jakieś słodycza. Ale to, o czym mówimy tutaj, depresja,
Mhm.
to proszę pani, pani powinna to zupełnie inaczej wziąć.
To znaczy?
Przeanalizować sobie życie, bo jak pani mówi, że mama daje mi w kość 86 lat, w porządku. Nie jedna taka mama daje w kość niejednej córce czy synowi, bo ma swoje kaprysy, bo ma swoje może choroby, a więcej może nawet tych kaprysów i jest trochę zaborcza, żąda wręcz, żeby koło niej się było stale i wciąż, czy potrzeba, czy nie. Bo wiadomo, że czasami powinna sobie sama też radę dać. To jest jeden aspekt. Drugi, pani aspekt, skoro pani wie, że taka ona jest i ona tak na panią działa i pani jednocześnie wie, że ma depresję, to pani, jak pani to odwróci trochę, to będzie pani o wiele łatwiej. To wcale nie musi pani mieć tej depresji, bo pomagać jej pani dalej będzie, no bo miłość jest i trzeba. Ale pani wie, że ona pani daje w kość, to sobie pani nie powinna pozwolić dawać w kość. W bardzo taki dyplomatyczny, delikatny sposób. Chyba że matka jest zaborcza bardzo, taka, wie pani, no, nie chcę daleko wchodzić, bo nie znam konkretnie tematu, ale jeżeli taka jest, no to niech pani wykonuje swoje, robi swoje, opiekuje się, ale w pewnych granicach, rozumie pani? Pani nie może się sama poświęcić i paść w końcu na mamę i sama zachorować, a kto pani będzie pomagał?
No ja mówię, ja już...
No więc pani ma obowiązek zachować spokój, a nie depresjonować swojego zdrowia.
Ja już Ja wiem, ja już przeszłam przecież załamania nerwowe.
Obowiązek według siebie samej nawet i według matki, bo będzie pani dla niej słabsza. No to jak pani wie, to niech pani nie brnie w to, że ja się zagryza się pani, że ma pani depresję, bo mama taka jest. Jej już pani nie zmieni prawdopodobnie, bo ja znam takich dziesiątki przypadków.
A no. Tak, nie, to jest charakter.
I wiadomo, to jest charakter, ale no jest powiązanie, jest miłość, no bo to jest córka, matka, wiadomo. I pani tamtej strony nie zmieni, to niech pani się broni po prostu.
Nie dawać jej do zrozumienia, ale dać jej do zrozumienia, że tutaj ja mam też coś do powiedzenia. Teraz mnie tutaj nie ma, nie będzie, jadę tam, przyjadę do ciebie za 5 godzin. Koniec, kropka. Rozumie pani? Jeżeli jest taka możliwość. Bo jeżeli jest możliwość, jeżeli jest to jakaś stała opieka non-stop, no to też trzeba się jakoś wymieniać, ale nie może tak być, że panią pochłonie ta osoba, w tym wypadku mama. Ja takie przypadki znam, mógłbym obrócić w setki je.
No ja wiem, ale...
I większość robi ten sam błąd. Oddaje całą siebie niepotrzebnie, a tamta osoba tylko czerpie się po prostu. Ona potrzebuje opieki, bo jest wiek, są choroby, ale pani musi mieć czas na odetchnięcie. I to często ten czas pani musi mieć, żeby zebrać nowe siły. Rozumie pani? Do czego zmierzam? Że pani się nie może przy tym wykończyć po prostu, prosto mówiąc.
No, zgadza się.
Nie dać się, nie dać się, wziąć się inaczej, co ja mogę zrobić, bo teraz musi pani sama sobie przeanalizować pani, a charakter mamy i tak dalej, bo tu nie będę przecież pouczał panią czy jak, tylko pani sama wie. Jest taka, jest zaborcza, jest toksyczna niemalże, no to ja tu jestem, ale w pewnych granicach. Pani ma też swoje, prawda? Czas, życie i zdrowie.
Tylko jak mama nie jest w ośrodku, to jest u mnie. To się nie da odciąć.
To nie chodzi o odcięcie się, tylko że nie, wie pani, nie poświęcanie każdej chwili tamtej stronie.
Ale nie, ależ nie poświęcam, ale moja...
Bo pani musi poświęcać sobie, nie wiem, czy rodzinie jeszcze, czy innym, też dzielić to jakoś.
Tak, zgadza się. Zgadza się, ale...
Bo są takie osoby, że tak opanuje córkę, czy odwrotnie, czy że nie ma tchu.
Zgadza się, tylko wie pan co, jest jeszcze jeden aspekt tego, że ja od dziecka byłam osobą nadwrażliwą.
Tak.
Nadwrażliwą, zahukaną, nieśmiałą i może mi nie być i cały dzień w tym domu, a moja mama tak mnie doskonale zna, moje słabości, że wcale jednym słowem, jedno słowo wystarczy, które uderzy w punkt i do widzenia, i załatwi psychikę.
A no widzi pani, tu jest taki podwójny Nelson. Pani wie, że jest to, a tamta osoba wie, że jest tamto, ale pani wie, że jednak pani musi ulec. Nie.
Nie, wcale nie, wcale, wcale ja...
No. To, że pani wie, że pani jest po prostu taka nadwrażliwa, to jest pani, to wygrana pani powinna być, a nie przegrana.
Ale ja już wcale nie ulegam, ale ja już wcale nie ulegam, ale to wcale postawy nie zmienia i prawda,
No. No ale to czym się pani, to nie, niech pani się nie daje manipulować.
manipulowania.
No.
To kiedy się pani przestanie manipulować? Jak pani będzie miała 100 lat, a mama 150?
Ale, ale proszę pana,
Teraz trzeba się przestać dać manipulować. Skoro manipuluje, to jej nie pozwalać do końca manipulować. Zostawić jej te 50%, a 50% zabrać. Bo się pani zniszczy. A pani jest na pozycji lepszej, wiedząc o tym wszystkim.
my staramy się żyć normalnie.
Jakby pani była nieświadoma i nie wiedziała, co się wokół pani dzieje, to by było gorzej, ale pani dokładnie o wszystkim wie i starać się, no chodzi o to, żeby pani siebie ochroniła, a jednocześnie coś pomogła.
Zgadza się wszystko. My staramy się żyć wszyscy normalnym torem.
Mhm.
Ale moja mama za aktorstwo to by dostała 10 Oscarów, nie jednego.
No, dlatego trzeba powiedzieć, słuchaj kochanie, ja teraz muszę wyjść, teraz nie mogę spełnić twoich, no,
I tak robimy. I tak robimy.
twoich, jak nie zachcianek, to twoich jakichś potrzeb, ale później coś ci pomogę. Za jakiś czas, czy później będę mogła wykonać to, czego chcesz, żebym wykonywała tu teraz i natychmiast. Teraz ja mam dla siebie kilka godzin, bo muszę coś załatwić. No takimi sposobami, no bo tu się inaczej nie da.
Ależ
Ona ma czas na to i tylko wokół tego się kręci, jak za nim manipulować.
zgadza się i my, i to wszystko my wykonujemy, co pan mówi.
No to dobrze.
<laughs> I wcale to nie zmienia niczego.
No tak, no bo to już powinno wam dać trochę ulgi, no.
Niczego to nie zmienia. Niczego to nie zmienia.
Widocznie trzeba jeszcze jakiś punkt przejść. Jakiś próg przekroczyć, mały. No. I będzie lepiej. Nie poddać się stresowi. Takiemu permanentnemu, stale trwającemu ciągle, wie pani. Stałej presji.
To trzeba mieć najpierw ku temu predyspozycję charakteru.